Witam z powrotem. Trafiłeś akurat na kontynuację openingu. <laughs> Jeszcze 50 beczek zostanie otwartych, ponieważ widzowie tak zadecydowali. <laughs> Stream z otwierania beczek i do spania.
Nie wygląda to dobrze. To będzie huge bird jakiś. Ej, to będzie huge bird. To jest huge bird.
Naprzód Birna. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Pozbyłem się właśnie karty, czat.
No i co? Jeszcze jedną karcioszkę musisz żyć, jeszcze koleczko. Przykro mi bardzo. No żyćko, słuchaj, żyćko. Ej, widzieliście to? Widzieliście to? On spasował, czajcie to.
Dobra, leci. Wszystko cyk. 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 Cyk.
A, jeszcze żagnica, no dobra. Trochę poszło.
No to wszystko, co udało mi się zrobić. Raczej to wygra. Jak to w ogóle wyszło, że koleś ma...
No i na przykład dlatego nie dam GG, no. Arena Mimik właśnie wystartowała. O, no to fajnie. Ty, co on zrobił? Co za idiota! <laughs> Ej, przepraszam was, dopiero zauważyłem.
Tarczowniczki. Tu chciałem postawić. Tu chciałem postawić.
No sprawdźmy, no. Zagrał 3 razy. <laughs> Zabraknie mi czasu. Szlak.
Tu nawet byłem w stanie dać 1,5. Z tego względu, że jeśli bestie są dobre, to pewnie by to grałyby tą kartę. Jak na przykład, nie wiem, teraz bestie grają tego niedźwiedzia, co ma piątkę za 6 prowizji, to ma czwórkę, ale i tak często będziesz to discardował. A tu dodatkowo masz opcję na dry passie, możesz to wywalić i czasami dostaniesz 4 punkty carryovera.
Sam sobie spalasz discard, kolego? Tak, dobra. <laughs> Self-score. Zapominam o Milwie. Zapominam, że Milwa jak rośnie, to blokuje Scorcha.
No jeszcze spróbujemy tego Caldwella podpierdzielić, ale jak mi zbije Okwista, to już bez szans.
Kapłan od razu będzie uruchamiał. I jednocześnie teraz skaligijski maruder, jeśli trafi Venkarta, to nie zabije mi Hejmej. A muszę go gdzieś wsadzić. Liczę troszeczkę na RNG. Troszeczkę.
Wiem, co robię. Wiem, że w coś się wpakowałeś. Pomogę ci.
Wow! Piękne zagranie. Wygrał zdecydowanie lepszy gracz, mający kontrolę nad wszystkim.
Dobry gracz! Dobry gracz! 118 beczek. Ja pierdzielę. Co za dzban. No nic, żyje się raz.
I jebudududududu. I jebududududududu.
A już zaczynało się robić nudno.
<laughs> Łubudu. Łubududu. Będzie na was, będzie na was. 1-2. 1-2. Jak przegram przez Gascona, a przegram przez Gascona, jestem tego pewny. 12-1 po 15 sekundach. Mhm. Czat, jesteście najlepsi. <laughs>
Słabe te karty. Wzmocnij wszystkich sojuszników o jeden. Tylko czy to jest sojuszników swoich, czy sojuszników... A, dobra. <laughs> Aha, ta, sojuszników enemy. Kurwa, Michał, ty to masz łeb.
Trzeba było rzucić. Turę wcześniej. No bo to w sumie takie... Ale Leo Bonharta nie miał. Czemu on w ogóle... Co on robi? Czemu on płotki nie wyciąga? Znaczy to nie ma znaczenia, bo i tak wygrywam, ale... Czemu on płotki nie wyciągnął? A! A! A!
Ale jestem głupi. <laughs> Ale jestem głupi. Nie wierzę. Ale ładnie, ładnie. Ale ładnie to porobił. Ale jestem... <laughs> Nie wierzę.
Meti, to wypisuj Meliskę, poczekaj na rozwój wypadku, bo ja ci mówię, że będzie dobrze. O japi. Nie patrzę na to. A, to dwie, dobra, coś zaraz.
Szybko poszło. No, jak to zawsze u mnie.
A nie! Wait! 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 Boże, jestem najlepszym graczem na świecie. Jestem najlepszym graczem na świecie, patrzcie. Zapomniałem, że mam tego Sigvalda. Punkcik. Easy. This guy is amazing.
Jak wykończyć żalnicę? Otóż, jeśli żalnica wjedzie tobie na planszę, należy zrobić tak. Pierdolnąć żalnicę raz i pierdolnąć żalnicę dwa. I tyle zostało z żalnicy.